Light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, ale słyszę, że mam taki głos, słychać po prostu w moim głosie, że mam katar, a mam jakąś alergię i do pewnego momentu tabletki mi pomagały na tę alergię, a teraz już jakoś przestały. I nie wiem dlaczego, kiedy jest deszczowy dzień, to moja alergia się nasila. To jest dziwne, bo wydaje mi się, że mam alergię na pyłki, więc teoretycznie, kiedy jest ciepło i sucho, to właśnie wtedy ta alergia powinna mi najbardziej dokuczać, no ale trudno, nauczyłam się już z tym żyć. No na szczęście akurat teraz przynajmniej oczy mi nie łzawią. Dzisiaj jest piątek. Ja w ogóle dzisiaj weszłam na Face'a i zobaczyłam, że dzisiaj w Polsce jest zakończenie roku szkolnego. Kurczę, zaczęły się wakacje, a chłopaki jeszcze będą chodzić do szkoły. Nie wiem dokładnie jak długo, bo nie sprawdzałam, ale coś około 2 tygodni. Tutaj chyba w połowie lipca kończy się rok szkolny, ale muszę to jeszcze sprawdzić, także szkoda, no, szkoda lata. W Polsce jest lepiej pod tym względem, na pewno. Zobaczcie tylko moje włosy. Ja je dzisiaj muszę pofarbować. Tutaj to siwe pasemko, które ja nazywam skunksem, już jest naprawdę... Nie wiem, słuchajcie, farbowałam włosy może z miesiąc temu i teraz rosną jak szalone. Zresztą zobaczcie tutaj te moje zakola. Tutaj to wszystko to są nowe baby hair, więc ja naprawdę, ja miałam zakola takie, jakbym łysiała już w pewnym momencie. Tutaj w ogóle tego wszystkiego nie miałam, więc zobaczcie, jak tutaj aż głęboko to było. Śmiesznie to wygląda, nie mam jak tego układać, cały czas na to narzekam, no ale przynajmniej będę miała teraz gęstsze włosy. Zanim to odrośnie do normalnej długości i <laughs> będę mogła te włosy normalnie zebrać w kok albo w kitkę, no to pewnie, <laughs> nie wiem, 1,5 roku minie. Łukasz miał dzisiaj wcześniej wrócić z pracy, ale wstał później niż zwykle, troszkę zaspał, więc będzie musiał zostać godzinę dłużej. Także ja chyba się przejdę na jakieś zakupy. Muszę kupić Róży miseczkę, ponieważ jej poprzednią miseczkę niechcący roztrzaskałam. W sumie moglibyśmy pojechać razem z Łukaszem, jak wróci z pracy, ale ja po prostu nie mam dzisiaj praktycznie nic do zrobienia oprócz tego pofarbowania włosów, więc chyba po prostu przejdę się, żeby jakoś nam ten dzień zleciał. Dzisiaj jestem ubrana tak typowo po domowemu, ale za chwilę się oczywiście przebiorę do farbowania, bo jeżeli to ubrudzę od ciemnej farby, no to oczywiście się nie zmyję. No ja w ogóle mam na sobie dzisiaj takie zwykłe leginsy, takie, które noszę zazwyczaj na siłownię. No i koszulkę z filmiku Mierzymy, który nagrywałam wczoraj. Ogólnie to Mierzymy było bardzo słabe, ale ta koszulka jest ok. Ale wiecie co? Zauważyłam, że ta koszulka, ona również wygląda inaczej niż na zdjęciu. Ja nawet nagrywając filmik narzekałam, że ona jest tutaj na dole taka luźna, a rękawki tutaj są takie, widzicie, dość obcisłe.
I weszłam na stronę, kiedy podawałam Wam linki pod filmikiem, kiedy przygotowywałam opis i wiecie co, zobaczyłam, że te rękawki na stronie, one są normalnie takie szerokie, także to nie jest ta bluzka, która jest na stronie. No w ogóle miałam wrażenie, że wiecie, czasami firmy robią tak, że biorą cudze zdjęcia, na przykład zdjęć takiej bluzki, to jest w internecie pełno i w różnych sklepach, na różnych stronach są identyczne zdjęcia i oni po prostu robią ubranie, które jest podobne do tego ubrania ze zdjęcia, praktycznie takie same, no ale później wychodzą takie kwiatki, na przykład, że rękawki są całkiem inne niż na zdjęciu. Także no trochę słabo, nie lubię takich niespodzianek, że nagle okazuje się, że <laughs> dostałam inną rzecz niż na zdjęciu. Dobra, my się idziemy szykować do szkoły, idę zaprowadzić Dawida i widzimy się niedługo. Jak tam Dawid? Gotowy do szkółki?
Dobrze. Tak.
Banana zawijasz w folię?
No.
W sumie to nie jest głupi pomysł, bo ostatnio Bartek miał małą przygodę z bananem, rozdusił mu się cały w plecaku, bo on go po prostu wrzucił do tej przegródki, gdzie są książki. Znaczy nie książki, no on nie nosi książek do szkoły, no ale trzeba było prać plecak i wszystko było rozduszone. To jest akurat, no, dobry pomysł.
Legendarny srebrny banan.
Wow! <laughs> I co, wszystko masz przygotowane? Mała się wkurza, idzie tutaj do nas. Ojejku! Kto tu się tak denerwuje? Kto się tak denerwuje tutaj? No kto się denerwuje? Chcesz mleczko wypić? Tak, chcesz mleczko, chodź. Śmigamy właśnie zaprowadzić Dawida do szkółki. Dzisiaj piątek, ostatni dzień. Trochę się ssapałam, bo tu pod górkę idę. Wsadziłam małą do gondoli, bo mam nadzieję, że dlatego, że wstała tak wcześnie, szybko mi uśnie. No i najprawdopodobniej uśnie około 10, może przed 10. No ale nie wiem, bo na razie nie zapowiada się, żeby tutaj podczas tego spacerku krótkiego nam zasnął. Spanko czy nie będzie? No nie zapowiada się, chyba jeszcze troszkę będzie trzeba się pobawić. I później spróbujemy zasnąć. Jeszcze teraz jak wracałam, spotkałam sąsiadkę, trochę pogadałyśmy, no i mała była tak zainteresowana, <laughs> że się totalnie, wiecie, rozbudziła i ożywiła. Ale widać, że jesteś zmęczona. Zobaczcie, nawet leży, nawet nie próbuje wstawać, także... No będę jeszcze próbować. Musisz iść spać, bo mama chce pofarbować włosy. Zobacz, jak mama wygląda. Mama ma skunksa na głowie już. No włóż smoczuś. Włóż sobie smoczuś. Będziesz spała, tak? Używam teraz tej farby Schwarzkopf Live w odcieniu Bittersweet Chocolate. To już jest trzeci raz, jak farbuję właśnie tą farbą włosy i sprawdza mi się dobrze. Kolor się nie zmywa, także jestem zadowolona. Krem koloryzator.
Boże. No i zawartość prezentuje się tak, te dwie oczywiście rzeczy mieszamy. I tutaj jest taka malutka odżywka, ona mi wystarcza niestety tylko na raz. No i rękawiczki. Ja oczywiście zaczynam od pofarbowania tego siwego, bo u mnie się ten sposób z nakładaniem, jak to się nazywa, no ten pigment cały, wiecie o co chodzi. Ten sposób się u mnie niestety nie sprawdza i ja muszę włosy farbować dwa razy. Że najpierw je sobie dokładnie rozczeszę i powinnam w sumie też przyciąć włosy, więc może zrobię to dzisiaj, bo są już zdecydowanie zbyt długie. Do szału mnie doprowadza to moje siwe pasemko, ale wiecie, cieszę się, że mam tutaj tą skórę bez pigmentu akurat na głowie, bo to jest takie no bielactwo po prostu, a nie na przykład gdzieś na twarzy albo w jakimś takim innym widocznym miejscu. Zawsze trzeba szukać pozytywów. Pofarbować te włosy raz w miesiącu to nie jest jakiś duży problem. Ja po prostu nie lubię ani farbować włosów, ani siedzieć u fryzjera, więc w sumie już z dwojga złego wolę je pofarbować w domu, bo to zajmuje mniej czasu. Dobra, także ja sobie tutaj nakładam tę farbę. Widzicie, te włosy są całkiem białe, więc tu naprawdę trzeba je dwa razy farbować, żeby one zostały dokładnie pokryte. Chociaż oczywiście na tych wszystkich farbach jest napisane, że pokrywają w 100% <laughs> siwe włosy, a w rzeczywistości no niestety tak nie jest. Powinnam patrzeć do lustra, a nie w podgląd. Dobra, myślę, że będzie ok i to sobie teraz zostawiam. Ale ta farba szczypie. Właśnie, ta farba ma jeden minus. Ona strasznie szczypie, przynajmniej mnie, bo ja mam taką wrażliwą skórę, ona mnie bardzo szczypie i kiedy ją nakładam, to po prostu jest taki moment, że aż wstrętne uczucie, ale na szczęście szybko mija. Ja sobie teraz posiedzę z tym pół godzinki, potem to zmyję i będę farbować resztę. Od razu nałożę sobie też hennę na brwi. Ja hennę nakładam zawsze, jak farbuję włosy, a zazwyczaj w ogóle o tym nie pamiętam i właśnie przy okazji farbowania mi się przypomina, ale wiecie co, ja tego nie mogę robić w ten <laughs> sposób, patrząc w podgląd, bo to wszystko będzie krzywe, także muszę Was tutaj opuścić i przenieść się do lustra. O, mam nadzieję, że teraz kurier nie przyjdzie, bo będzie wesoło. <laughs> Zrobiłam sobie dzisiaj taki trochę mocniejszy makijaż, bo będę nagrywać też jeden odcinek Mierzymy. I już teraz musimy szybko, szybko wychodzić po Dawida do szkoły, bo się spóźnimy. Dokąd idziemy? Idziemy dada? Hej, idziemy dada? No powiedz ładnie. Mama za mało nagrywa i dziecko się wstydzi. Ja chciałam, żebyś pokazał papierek, jaki to jest lód, a ty poleciałeś wyrzucić do kosza. <laughs> A nie chciałam krzyczeć za tobą. Co, taki z posypką?
Tak.
Wracamy do domku. Ja byłam prawie się... W sumie spóźniłam się chyba. Myślę, że się ze 2-3 minuty spóźniłam. Byłam ostatnia po Dawida. A, tu masz opakowania. O. Dobra, to są takie. Pokaż to te.
Tu pokażemy. Ja za nimi nie przepadam, ale chłopaki lubią. O, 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 zaraz ktoś tu zobaczy, że ty coś tam tego i... O, i ktoś będzie niezadowolony, tak? Róża, ty wyglądasz, jakbyś miała rude włoski w tym świetle. Coś nie mogę dojść do ładu z tym aparatem.
Ale chyba nie będzie ruda.
Nie, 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 nie. Oho, i już przyuważyła. No, Dawid, idź przed nami, dobra, żeby ona nie widziała, bo powiem wam, że już trzeba tak uważać z jedzeniem i jak się coś je, no to jej trzeba też coś dawać, bo on ma taki apetyt i się denerwuje, nie? Ktoś sobie wcina przy tobie, a tobie nie chce dać i nie wiadomo dlaczego, tak? No nie wiadomo, o co chodzi. Żałuję jedzenia dziecku. Już gotowy, ale tak paruje, że nie mogę go nagrać. Że taki bardzo szybki, prosty obiadek, a to w ogóle jest porcja Bartka. Wyobraźcie sobie, że on tyle zjada. I on takie coś zjada i za chwilę przychodzi i się pyta, czy może coś jeszcze dostać do jedzenia, bo jest głodny. Kupiłam miseczki, bo żadna mi się nie podobała i chyba zamówię przez internet coś innego albo po prostu rozejrzę się w innych sklepach. Ale dostałam coś takiego i mam nadzieję, że Róży przypadnie to do gustu, bo to jest coś, w czym można podawać dziecku warzywa i owoce. I tutaj nie ma ryzyka zachłyśnięcia, bo to wszystko musi przejść właśnie przez taką siateczkę, więc się rozdrabnia. Super sprawa, kurczę, wiedziałam, że takie rzeczy są i całkiem zapomniałam. Więc fajnie, że akurat trafiłam na coś takiego i oczywiście od razu wzięłam. Ja narzekam, że Różę przebieram 5 razy dziennie, a teraz jak dostanie to, <laughs> to pewnie znowu wszystko będzie ubrudzone. Na szczęście foteliki mamy 2, więc tak piorę co 2 dni na zmianę. Co to jest coś nowego? Co to jest? Amnio? O, to będzie hit. I wiecie co, ta siateczka pewnie też jej będzie dobrze na te ząbki robić. Widzicie, a ja cały czas kupowałam jakieś takie przegryzki i jej dawałam, żeby sobie mogła te dziąsełka masować, a zobaczcie, tutaj można włożyć owocka. Jest bezpiecznie, super. Naprawdę genialna sprawa. Jejku, już dawno powinnam coś takiego kupić. No widzisz, no mama zapomniała, a jakoś nigdzie nie widziałam. Muszę sobie właśnie pochodzić po sklepach i pooglądać takie różne rzeczy. To co, Róża, zrobisz papa? Pożegnamy się? Do zobaczenia, kochani, w kolejnym vlogu. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się u mnie na kanale już niedługo, najpóźniej pojutrze, a może już jutro. Pa!